Dokładnie. Wyjeżdżamy, co mam ci mówić?
Gentlemen, start your engine!
Wyjeżdżamy o świcie. Dobra, ja lecę prosto. <laughs> O kurwa. O nie. <laughs> No nie pierdol. <laughs> No nie pierdol. Dobra, czyli możemy tak jechać. Czyli możemy tak jechać, tylko Krzysiu najpierw musi nauczyć się jeździć.
No chyba to
Tylko kurde, nie wiem, czy mam.
Co to kurwa jest? Czekaj, jak się.
Jakby, kurwa, trzy razy.
No to kurwa jak trzy razy? Ciężka sprawa.
Dobra, czekaj, czekaj, bo ja nie widziałem, że my wystartowaliśmy.
Ciężka sprawa.
Bo mi Krzysiek, kurwa, skap.
Nice. Dżungla. O? What the fuck? Nice. Brawo.
Holy shit.
Ty, a jakbyś sobie tak hipotetycznie rozciął fiuta, nie? Jakbyś sobie hipotetycznie rozciął fiuta, to poszedłbyś z tym do lekarza, czy próbował sam? I pokazałbyś, i chłop musiałby, i lekarz musiałby być chłopem, to pokazałbyś mu fiuta, czy byś próbował to sam strzelić?
Yellow, drop AK, please.
Aha. Bez sensu. Wyjdziesz z tego spawna?
Rozpierdalamy ich każdych po kolei, kurwa, zapierdalamy każdego.
To jest dobry pomysł.
<laughs> Nie. No. Ja bym tak zrobił. No, no.
Dobra, chuj, czekaj, nie restartuj. Ja chcę z pistoletu postrzelać. <laughs> O, dobra, restartuj. <laughs> Nigdy nie było na tych drzwiach tego. Ja pierdolę. Dobra, hala ten, nie, może nie, co?
Kurwa, no kurwa.
Flashuję.
Ja umieram jak
Znalazłem dziwki.
To ja, to ja.
Okej, cieszę się, ale to nie.
Cywil, cywil, cywil. Tu. Czekaj, zobacz, czy jest bomba. Skos.
Nie wiem. No to mi wychodzi plan, a chcę plecy i klatę se.
Żyjesz, Bartek? Żyjesz, dobra.
No to
Sprawdzaj, czy jest bomba.
na pierwszym treningu robię wyciskanie hantli po prostu na płasko i rozpiętki od dołu, tak na górę klaty.
Też jest. Przecież ja to z shotgunem z dystansu otworzę, powinniśmy przeżyć. W hotelu to działało. Kurwa, czekaj. O, ty. Jesteś upośledzony.
Przecież to nie wiem, to jest też nie plus.
Dobra. Stój za mną.
Mamy wstępy.
No nie, ja szukam range'u. Ty, no nie, no nie pierdol. I co teraz? A kurwa. Czekaj. No strzelam, strzelam.
Ej, chce się ktoś kiedyś przejść na pływalnia UEK, na basen? Bo mam wstęp bo mam na każdy basen każdej uczelni.
Ej, chyba. No nie pier. Nie wierzę. No kurwa mać. Ja już nie. Idź do tej małej szopy tam, wyczyść ją, no. To nie zajeb cywilów. Dobra. Czekajcie, ja ją przesunę, a ty daj C2 na drzwi. Tylko, czekaj.
Dobra, czy już wiadomo, że nie ma cywili, można każdego zajebać. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Bo mam albo... No 10:15, bo skipuję wykład, bo tak kończę już 16:30. To tak trochę też późno. Moje wymagania co do
Jakie pytanie było?
O której kończę.
A, o której kończysz, true.
Kurwa. Chcę na siłkę pójść, dlatego żeby pić właśnie wcześniej zacząć. Halo. O.
Cymuju 3.
No i teraz uwaga. Kurde. A myślisz, że po co kurwa? Kurwa Krzysiek! Ej, autentycznie nie było tam kabla. Dobra, czekaj, sprawdzam, czy jest paka. Jest paka. Dobra, to mam was głośniej teraz, zajebiście. Brawo. Może Krzysiu jest na Discordzie.
Napierdalam.
Ty pan chłopi zdjęcie robi. Ej, yo, tak przy aura farmuje, aura farmuje.
Pana mi zabiłeś.
<laughs> A tu coś jest, tu nic. Byłeś tu? Pusto. Się cofamy i wychodzimy z zewnątrz przez... Tu jest C2. Choć może nie na to otwarte. Dobra. Cywil to cywil to cywil. O, Krzysiu!
Jak?
Gramy Ready or Not, dawaj.
Ja mam jutro w koledze.
I ten, i z informatyki mam.
Bo my mamy dostęp do Upela i miałby zadanie i nie wiesz, tak myślisz komu.
Kurwa mi się, ja myślałem, że to byłeś ty i że ty umarłeś.
Lead to TOC.
Nie, czekaj, dobra, mi się chyba pomyliło, ona nie powinna być jako osobna osoba. Ale mi się wydaje, że zawsze była. A nie ma jej na tych. Efekt Mandeli, kurde. Wiesz co, ja jeszcze podjadę do tego salonu na początku, zobaczyć z tą kamerą. Nie zawitania. Chodź, chodź tu, chodź tu. Patrz, papa okres. <laughs> Ona chyba coś podejrzewa. A ty też do gazu. Nie no, nie wiem, ile to w Auschwitz trwało. Ja myślę, że w ten sposób udowodniliśmy, że 6 milionów nie jest realistyczną liczbą. Kurwa! Stary. Myślałem, że to mój koniec. A jakby tak bardzo mi... Ej, kurwa, strzela do mnie! Ty Barty strzela.
Leave my family. I don't want any more trouble.
Co jest?
We have a civilian down.
Nic nie mamy.
Halo, halo, tu Londyn, ona blondi, ja blondyn. A Kajtuś w ogóle mówi, że on ma takich pojebów na kierunku i że on się tam...
Kurwa, wiedziałem, że... Pochuj zajebałeś tego cywila. Dobra, chuj, nie chce mi się... <laughs> Ty kurwa nic nie ma na tych drzwiach, ale mnie w chuja zrobi. Elegancko. O ty, pa, jak się do nas czołga.
Tam jest tam strzela. Kurwa!
Tu nic nie ma. Tam w lewo ktoś gada, idź lewo. Albo dobra. Tu ktoś gadał, ale...
Siemano.
Siema.
Kolejne trochę słabo, ale to wiesz, będę... Tak, widzę, jest nieżywy.
Ale i tak nawet spoko.
Na pewno. O, tu ktoś pierdoli. Tu ktoś... Barty, znowu to C2 podłożyłeś. Dobra, to ty sobie próbuj sama, ja się skoczę odlać. To. Ona jest upośledzona. Ona w dwa magazynki we mnie wystrzeliła i kurwa nie trafiła. Dobra, teraz trafiła.
Jak baba strzelała we mnie, a zabiła koleżankę.
<laughs> Daj przy. Czy wy możecie składać te baby? Czy wy możecie, bo teraz ja muszę wszystkie sam zapinać.
<laughs> Co robisz?
<laughs> No, zapina.
Ej, a macie...
Aha, to ty, czemu do mnie strzelasz? No nie, ja dostałem... Dostałeś punkty za Friendly Fire. Chyba że w zwłoki Krzyśka strzelałeś. To może... No, zdarza się najlepszym.
Piwka napił.
Zdarza się najlepszym. Nie ma co, żeby cierpiał, nie? Coś strzela skądś, tylko... Nie wiem, bo strzela coś we mnie, ale nie wiem, czy ty mnie trolujesz, czy... A, dobra.
Rzucali na... O kurwa mać, nie żyje.
Zdjąłem go.
Tak.
Ja pierdolę. Krzysiek, czy ty możesz się trzymać nas?
Ale dosłownie nie wiedziałem, kurwa, dostałem 3 strzały.
My nie umieramy, co nie, Barty?
To było wóz albo przewóz. O, biegnie tu.
Ale
Oj.
to był kurwa cywil, ja go wysła... Z zewnątrz. Tak, no.
Kurwa, nic nie widać przez to słońce.
No właśnie.
Z prawej, z prawej, z prawej.
Z lewej.
Daleko.
Czy z lewej, czy z prawej?
Znaczy z lewej, Boże.
<laughs> Z kim ja kurwa gram?
W sensie chciałem powiedzieć drugiej i nie...
Wychodzimy tymi drzwiami, idziemy do tych naprzeciwko.
Tędy?
Tak, tak, tak. I ten domek po lewo. Idziemy do niego.
Dobra, flashuję tam. O kurwa. No i... Zabiłeś ją. Ona nie żyje teraz już.
Dobra, czy możemy to przejść na poważnie?
Nawet jakby człowiek chciał zacząć streamować, to się kurwa z wami nie da.
Ja coś czuję, że...
Ja!
Kurwa, czy tu jest niespodzianka? Nie, dobra. Czy wy widzieliście ten... <laughs> Ja przeżyłem! <laughs> Co jest? Widzieliście ten? Jest...